Prokuratura Okręgowa w Częstochowie uzyskała informację o śmierci ośmioletniego Kamila z Częstochowy, który był pokrzywdzonym w śledztwie tutejszej prokuratury. Po uzyskaniu takiej informacji prokurator prowadzący śledztwo polecił szpitalowi zabezpieczenie ciała chłopca celem przeprowadzenia sekcji zwłok. Sekcja zwłok zostanie przeprowadzona jutro 10 maja w Zakładzie Medycyny Sądowej Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach. Po uzyskaniu wstępnych wyników dotyczących sekcji zwłok, prokurator będzie podejmował decyzje dotyczące zmiany zarzutów, które w dotychczasowym śledztwie zostały przedstawione ojczymowi tego dziecka oraz jego matce. Chcę jednak zaznaczyć, że dotychczasowe ustalenia śledztwa, w szczególności śmierć pokrzywdzonego, wskazują na konieczność zmiany zarzutów. Zmiana z całą pewnością będzie dotyczyła kwestii zmiany usiłowania zabójstwa na dokonanie zabójstwa. Co do innych kwestii będą one podjęte w najbliższym czasie.